Się przesuń.
Kuźwa, ninja spaliłem.
Daję się. Wyrzucam broń i wychodzę do nich. Pod schodami dwóch.
O kuźwa, dwóch jest, dwóch jest.
Ej, dawaj tu! Oddaj. Oddaj.
Co jest? <laughs>
Ale zostań ten.
Jak to kurwa jest możliwe?
Czemu mi to zabrałeś?
Elegancko.
GG. Essa.
Na tym, na załga strzela.
Zeskoczył na dół. O.
No i to same dwie AWP, które mogą stać na longu i mordować.
Thank you, idiot. O, sorry.
Zemsta. Ale pałace jest jeden.
O!
SNB B.
Dobra, stoimy tu, kurwa. Ty patrzysz górę, ja dół. Chyba za nami jest. O, dzięki, kurwa. No,
3, 2, 1, you dead.
thank you.
Idiot. Moron. A, dobra.
Dobra, teraz.
Czyż co?
Potem jesteś?
O, ajsik.